Celina nas zostawiła, a Mija uratowała. Jeśli jedna ma odejść, to niech to będzie Lupita. Dlaczego ona? Pomogła nam, kiedy ja nie mogłem wystąpić. Lepiej ty odejdź. Będziemy głosować. Niech każdy wybierze dwie dziewczyny. Mój wybór to Mia i Lupita. Ja głosuję na Ceriny i Lupitę. Miguel, twój głos będzie decydujący. Wybieram Lupitę i. I kogo? Lupita zostaje, ale teraz wybierasz między Celiną a Mio. Kto zostaje? Jak się czujesz? Lepiej. Sam siębie krzywdzisz. Po co ci te narkotyki? Stymulują mnie. Pomagają mi, kiedy ćwiczę i uprawiam sport. Chociaż zauważyłem, że także szkodzą. Będziesz je zażywał, aż cię zabiją? Obiecuję, że od dzisiaj koniec z tym. Przepraszam cię za tamto. W porządku, już zapomniałam. Dziękuję. Odpowiesz jeszcze dzisiaj? Mia dobrze śpiewa i rusza się na scenie. Ale Celina ma głos, jakiego potrzebujemy. Dlatego wybieram Celinę. Se quedan... Czyli zostają Lupita i Lupita Celina. I, pues escribe... I ja może pisać piosenki. I zastępować nas. O nie. Nikogo nie będę zastępować ani niczego pisać. Jeśli będę chciała, tata kupi mi jakiś zespół. Co? Myślicie, że będziesz chciała jeszcze pisać piosenki? I co? Masz szmal? Mama wyjechała. Za tydzień będę miał. Przegrałeś zakład i jesteś moim dłużnikiem. Musisz zapłacić. Spokojnie. Dostaniesz wszystko w przyszłym tygodniu. Słuchaj, Masz czas do jutra, jasne? Dostaniesz pieniądze. Co zrobiłeś z moimi rzeczami? Zabrałeś się? Są u mnie. Chcę coś wyjaśnić. Ten pocałunek był jest. udawany. Para, para tak, Nic między nami nie ma. To, to Jasne. Nie zostawmy już to udawanie. Słuchaj kolego. Ja ci robię przysługę, a ty się mnie wstydzisz. Sino. Myślę, że chcesz być ze mną. Nawet jeśli teraz się śmiejesz. Jasne, musiałabym oszaleć. Nie rozumiesz, że ten związek zmyli Twojego ojca? A ty, co na tym zyskasz? Pozbędę się matki. Ale mogę do tego wykorzystać innego chłopaka. Twój wybór. Na szczęście to nic poważnego. Już? Lusterko. Głowa mi pęka. I jak? Prawie nic nie widać. Nie podoba mi się. To najmniejszy plaster, jaki mamy. Nic z tego. Proszę przynieść mnóstwo bandaży, ale białych. Ile się da? Wszystko mnie boli. Na co te bandaże? Na głowę! Boli. Niech pani idzie szybko, ale się znalazłem. Potrzebuję pieniędzy. Znów się założyłeś? Niestety. Od wypadku ojca dostaję coraz mniej szmalu. A teraz jestem w prawdziwej potrzebie. Pomóż mi. Ja też nic nie mam. I nie zamierzam prosić ojca. Za tydzień zrealizuję czek i wtedy możesz na mnie liczyć. Ale ja potrzebuję szmalu teraz. Najpóźniej na jutro. Spokojnie. Pogadać z Giovanni Giovanni, pożyczysz mi szma? Musiałbym pogadać z moim adwokatem. Rodzice wyjechali i zabrali mi karty kredytowe. Dobra. Ostrożnie. Wszystko będzie dobrze. To straszne. Koszmar. Zadowolony? Nie sądziłem, że to taka poważna sprawa. Nie rozumie pan, że wygląd jest w mojej pracy najważniejszy? Muszę odwołać wszystkie występy. Nie denerwuj się. Przepraszam, ale to pani wina. Trzeba było zapiąć pasy w aucie. Zawsze je zapinam, prawda, Pepa? Jasne. Ale nie sądziłam, że na wolności znajduje się szaleniec, który bez uprzedzenia zajeżdża drogę. Jedziemy na chirurgię. Niedługo poczujesz się lepiej. Pójdzie pani z nami? Na chirurgię? Despierto, me dices lo siento con una lágrima de ramas. Me abrazas, de hielo, me pides un beso y yo me quedo sin respirar. Solo espero un momento. Yo me voy a meter a bañar, ¿eh? Y desecampar. Lupę, ty też? Nie dzisiaj. Kąpię się tylko w sobotę. Brudas. Nie, no, no, no. tylko nie Diego. No, no, no. Francuzi? Nie. Argentinus. Argentyńczycy Diego Diego? O nie, Włoch. On jest zdolny do wszystkiego. Kiedy się dowie, że rozmawiałam z Pasqualem, będzie źle. Roberta, co ty na to? Roberta, słyszysz? Tak. Co z Diego? Z jakim Diego? Mówimy o Estebanie. Tak, trzeba coś z nim zrobić. No załatwimy go. Ale jak? Nie wiem. Roberta, słuchaj, Pasqual na pewno nie pomoże. Ale twoja mama nie miesza jej do tego. Inaczej nigdy jej się nie pozbędę. Jak ty mówisz o mamie? Jest kochana w przeciwieństwie do mojej. Ale ciocia może nam pomóc. Mowy nie ma. A jeśli wpakujemy ją w kłopoty i straci kawiarenkę, czyli mamy problem. Wiem, kto nam się przyda. Kto?